Podstawowe zasady trzymania psa na dworze? Ocieplana i szczelna buda, która zimą chroni przed mrozem, a latem przed upałem. Obszerny kojec, w którym pies może się swobodnie poruszać lub lekki łańcuch o długości co najmniej trzech metrów przyczepiony do wygodnej, szerokiej obroży. Podłoże, na którym stale przebywa pies, drewniane lub z ubitej ziemi, nigdy betonowe. Stały dostęp do świeżej wody. Co najmniej raz dziennie porcja pełnowartościowego jedzenia. Regularne kontakty z ludźmi i innymi psami. Zapewnienie niezbędnej dawki ruchu, czyli codzienne wypuszczanie psa, by mógł się swobodnie wybiegać. Przynajmniej raz w roku wizyta u lekarza weterynarii, który zbada stan zdrowia zwierzęcia i wykona niezbędne szczepienia.